Listopada. Walczymy z koronawirusem od wielu miesięcy, ale chcemy też przypominać wszystkim zasady, które są związane z walką z tym koronawirusem, dlatego chcę Państwa zaprosić do obejrzenia krótkiej animacji, krótkiego spotu na ten temat.
Czym jest COVID dziewiętnaście? COVID dziewiętnaście jest najlepiej zorganizowaną kampanią marketingową w historii świata, wykorzystującą ludzki strach do celów zmiany ustroju na totalitarny. Jak rozprowadza się COVID dziewiętnaście? COVID dziewiętnaście rozprowadza się poprzez energiomaterię w postaci informacji. Obiekt zostaje zainfekowany poprzez wpuszczenie zawirusowanych danych oraz silną reakcję na odebrany komunikat. Atak strachem wywołuje u osobnika reakcję emocjonalną, która to usypia w umyśle logiczne myślenie. Proces ten nazywany jest z angielskiego fight or flight. Czy częsta dezynfekcja rąk jest wskazana? Częsta dezynfekcja rąk usuwa naszą naturalną osłonę skóry, składającą się między innymi z bakterii. Bakterie oraz wirusy są nam potrzebne do prawidłowego funkcjonowania, tak samo jak tlen czy woda. Natomiast nikomu nigdy nie zaszkodzi dodatkowe umycie rąk wodą z mydłem. Dlaczego czternaście dni kwarantanny? Hmm. Mm. Kłaczek. Jakie są symptomy COVID dziewiętnaście? Władze wmawiają nam, iż prawie wszystko może być powodem do poddania się testowi na tą tajemniczą chorobę. Testu, który przeciwnie do zapewnień różnych profesorów, doktorów i W H O nie wskazuje na zakażenie żadnym wirusem. Pozytywny wynik P C R nie oznacza, że mamy do czynienia z infekcją. Nie tylko nie zostały one dopuszczone do celów diagnostycznych, co zostało podkreślone na ulotkach dostarczanych wraz z testami, ale również twórca testów Kary B. Mullis powiedział, że są one niezdolne do zdiagnozowania jakichkolwiek chorób. Dlaczego musisz nosić maseczki? Zasady umieszczone w dokumentach nie mających umocowania w prawie stworzone zostały tak, aby społeczeństwo było zdania, iż nie ma wyboru co do zakrywania ust i nosa. Wystarczy wysłuchać interpretacji przepisów niejednego prawnika, który zapewnia, iż wprowadzono nas w błąd i z obowiązku zakrywania ust i nosa jesteśmy wyłączeni wszyscy zgodnie z Konstytucją R P. Nakazy narzucane przez rząd muszą mieć uzasadnienie logiczne, naukowe i być umocowane w prawie. Nakaz zakrywania ust i nosa jest nielogiczny, bezprawny i sprzeczny z opiniami wirusologów. Jaki zatem jest cel nakładania na nas takich restrykcji?
A co z dziećmi? Dzieci zaliczane są do grupy najwyższego ryzyka. Negatywne efekty psychologiczne wywołane strachem oraz brakiem zrozumienia spowodują zmiany młodych umysłów i ich zachowania na zawsze. Największym zagrożeniem staną się już wkrótce przymusowe szczepienia. Warto również zainteresować się tematem chipów, testowanych już przez jedną z firm na terenie Polski. Dbajmy o świadomość naszych pociech, a decyzja nakładania na nich maseczek powinna zostać podjęta w zgodzie z własnym sercem i sumieniem. W jaki sposób mogę pomóc? Dołącz się do grupy świadomych ludzi lub zorganizuj taką grupę w Twojej okolicy. Prześledź, czy Twoi bliscy zdobywają informacje jedynie z mediów głównego nurtu, a jeżeli tak, to zasugeruj im, aby również sięgnęli po wiedzę naukowców, lekarzy, diagnostów i innych ludzi. Jeżeli czujesz potrzebę zakrywania ust i nosa, to użyj do tego elementów niezastraszających, na przykład szalik czy chusta. Rozmawiaj z innymi ludźmi o swoich spostrzeżeniach.